Jest taka fajna definicja błędu, którą bardzo lubię, że jest to wykonywanie w kółko tej samej rzeczy, licząc na to, że przyniesie inny rezultat. I niejednokrotnie jest tak, że można być tak zasklepionym w swoim schemacie myślenia i postępowania, tak upartym, że się robi to samo, chociaż się nie ma efektu. I to jest dokładnie z dzisiejszymi apostołami, którzy całą noc łowią, tak jak zawsze ich nauczono łowić, na lewą stronę łodzi i nic nie ułowili. A Pan przychodzi i mówi: zarzućcie na prawą stronę, wyjdźcie poza schemat, zróbcie inaczej, nie bądźcie sztampowi, nie bądźcie szablonowi. I wtedy złowili ogromną ilość, tak że się im sieci rwały. To jest właśnie niezwykłe działanie Pana Boga, czasami trudne, że On łamie schematy. On każe wyjść poza schemat. Jeśli chce się iść za Nim, być Jego uczniem, to trzeba się oduczyć myślenia takiego sztampowego, szablonowego, że zawsze tak było, to zawsze tak musi być. Jeśli masz tak w swoim życiu, że się starasz, próbujesz, a nie wychodzi, to zrób to, co mówi Jezus. Zrób inaczej. A może zadziała.